Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, mamy z dkrawiec Podłoga, który ma upośledzone poczucie humoru. Gadaj już.
Siema, witam wszystkich. Uwaga, dwa żarty dzisiaj, bonus. Nauczycielka pyta Jasia, powiedz, skąd biorą się śledzie? No tego. Jeden śledzi drugiego, <laughs> a drugi. Mama pyta Kubę, jak tam nowy nauczyciel? Chyba niewiele wie, cały czas o coś nas pyta. Pani od biologii pyta Jasia, Jasiu, wymień 5 zwierząt mieszkających w Afryce.
Dobra.
No to Jaś dwie małpy i 3 słonie.
Dobra, okej, to ja już mogę przedstawić, jak go wyciszyłem pięknie i ładnie. Dzisiaj będziemy robić tylko leczenie jako ryby challenge. Polega to na tym, że po prostu możemy używać każdej broni, każdej amunicji, każdej maców, oprócz leczenia, nawet tych wolno stojących, tylko to mogą być ryby. Więc co dotrwać do top 5 i widzimy się w grze. Boże. Dzień dobry. Przed chwilą był piękny żart. Tutaj będzie... Ej, tu polecimy wysadzić to jezioro i stąd będą rybki. Ej, ja lecę od razu po... Otrutki nie mogę wziąć, bo będzie nas leczyć, co nie?
No. O Boże.
Kurde.
Jezus.
Dobra, dobra, skupić się.
Teraz wam opowiem ten żart, żebyście nie czuli się samotni. Ale najpierw broń.
Ja się nawet dołączę przy jego opowiadaniu.
Dobra, uwaga, póki jest czas. Na lekcji biologii pani pyta Jasia. Jasiu, jaki pożytek mamy z gęsi? Smalec. I co jeszcze? Smalec. Jasiu, na czym śpisz w domu? Na łóżku. A co masz pod głową? Poduszkę. A co jest w poduszce? <laughs> Dziura. A co wyłazi z dziury? Pierze. No właśnie, to powiedz Jasiu, co mamy z gęsi?
Smalec!
<laughs> Jeszcze za drugi raz to już nie jest takie śmieszne, ale za pierwszym było bardzo.
Jest problem, bo jestem w cholerę obity. Wiesz?
Leży.
Ja dwóch zabiłem.
<laughs> Ja. Kolejny! Nie mogę się ruszać.
Dobra, ja mam 34 HP, gościu.
I nie mam amunicji.
Idę pomóc.
Dobra, zabiję go. Mam spokój.
A ja jestem na hita, mam 34 HP.
Ostatniego dnia szkoły nauczyciel żegna się z uczniami. Życzę wam wesołych wakacji oraz tego, abyście we wrześniu wrócili do szkoły mądrzejsi. Nawzajem, proszę pana.
No to już nie jest takie śmieszne. No ta.
No, <laughs> no to co ty gadasz?
Nie, nieważne. Czekaj, uczę się łowić ryby.
Jakieś granaty jakbyś znalazł, to by było fajnie.
Wiem, to bym ich zestrzelił.
No masz rybę, ona coś leczy?
Nie, daję tylko termowizję.
Leczy, uleczyło mnie.
A. Jak to się...
A nie masz drugiej wędki? Czekaj, weź wsiądź do mnie na tyły.
Czekaj, ja jeszcze raz spróbuję. A po co?
No wsiądź.
Chwila. Może mi się uda cokolwiek w życiu wyłowić.
Teraz. O, <laughs> PMA żeś zrobił. Wsiadaj.
Seriously? Po co?
Wsiądź tutaj, no bo tutaj będziesz na środku, o.
A strzelaj to rakietą byś mógł to strzelić.
Ej, a ja nie, właśnie. Ej, działa, patrz.
Wiesz to ty se to łów, bo ja nie umiem. Ja się wyleczę. Ale wypada dużo mniej.
Patrz, widzisz ile ryb? No jak dużo mniej. To wszędzie tak wylatuje. Chłopie, już mam trzy paszczaki.
Weź mi daj jednego, bo bym się wyleczył do końca.
A bierz tego paszczaka i chodź.
Wędkę brać czy nie?
Siadaj. Weź, jak masz miejsce, to weź.
Trochę średnio. Dobra, zjem paszczaka i będzie miejsce.
Siadaj. Siadaj.
Dobra, już. Wiesz co, mam same szare bronie, więc też przydałoby się coś ciekawego znaleźć.
Ja mam fioletowo-zielono-niebieskie.
Ja mam fioletową pompę i resztę w kolorze szarym. Wiesz co, tędy dużo nie znajdziemy, to się zaraz woda nam kończy w ten sposób. Tu byśmy mogli iść. Tu nie ma już strefy, no właśnie.
Czekaj, łowisko. Bierzemy coś? Nie.
Nie.
Kurde. Jak to głośno.
Wiesz co, ja bym poleciał do góry, bo tu są typy nad nami, jestem tego pewny.
<laughs> Czemuś ty wysiadł?
Bo do typów chcę iść.
No chodź tu.
Ja se lecę.
Ktoś tutaj przyleciał.
Za nami plecy, plecy mamy.
20, 20, 50, nie ma kewa. Pomocy. Leży jeden, leży jeden. Wyleżę. Dawaj, dawaj. Z góry. Kolejni.
Spoczko, ja wiem.
Szybko, szybko, szybko. Idą tu, lecą.
To jest... Wiem.
Szybko, szybciej lecz. Jest tu. Nie. Lecz, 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 lecz.
Kurwa.
Nie. Widzimy się w drugim podejściu.
Widzimy się w drugim meczu.
Dobra, zabiję.
Zaczynam. Dzień dobry, dzień dobry. Mam 400 pingu. Drugi mecz. Typ tu jakiś leci.
A ja umiem, ale gorąco jest. Niech sobie leci.
Na stacji. 800 pingu.
Życie. Dobra, zabiję go.
Tylko że teraz jeszcze aura jest zdenerwowana. Dlatego nie chcieliśmy. Tylko może ja cię, aura, tutaj grzecznie obuduję. O. Nie niż tego. Dobra, idź sobie gdzieś tu. No i super.
Ja mam takie lagi, że naprawdę.
No nie niż tego, no aura! Nie niż tego, no nie, nie pozwoliłem. Stop, stop, stop. Ona, a nie, dobra, nieważne. Nareszcie. Typy.
Jakie zgranie! Ja zabiłem jednego w tym samym czasie co ty.
Placki ziemniaczane. Zmiana auta.
Ale ja nie chcę.
Aha.
Teraz ja cię gonię.
O! Dwójka typów.
Widzę.
Mam 2 HP.
O kurwa.
To ty. 20 dostał.
120 dostał.
No to niestety challenge niezaliczony.
Jeszcze ja mam lagi, więc to jest nie do zrobienia. Żegnam.